Maski wyszły z naszego pokoju i od razu, słuchajcie, mamy Insta spot, bo zobaczcie, jak tutaj jest ładnie.
Zostajecie do czwartku?
No, w sensie dla mnie to już jest...
Zaliczamy nasz pierwszy punkt zwiedzania, czyli London Eye i Westminster, czyli Big Ben. Obok tego miejsca jest kolejny spocik, czyli takie serduszko. Tu dalej jest ładny widok w sumie. Załatwiła miejscówkę, słuchajcie, na spot podobno najładniejszy w Londynie. I zobaczcie, stoimy w kolejce, żeby w ogóle sobie tutaj móc zrobić fotkę w tym spocie. Miejsce pod London Eye, które zawsze musimy odwiedzić, bo już mamy Shreczka. Tutaj chyba ciastek tym razem z nami wróci. Tapety. O Jezu, jakie słodziaki! Byliśmy na lodowisko, ale widzimy, że jest pusto, więc pewnie jest jakiś serwis. Serwis pan myje. Myje. Nie, coś innego robi. Widzieli, jak ja biegnę, zostawiłam ekipę z tyłu, bo teraz kolejny cel mojej podróży zostanie zrealizowany. Czyli zaraz wam pokażę. Odjeżdżali takim samochodzikiem słodkim, a tutaj jest drugi taki słodziak.
Się nazywa Mini.
Mini, stary mini, stary poczciwy mini.
Jaś fasola taki jeździ.
Takie jak u nas w domu. W sumie ładne, powiem wam, te poręcze. Bardzo mi się to podoba. I tu mamy drugie piętro. Tutaj same cozy rzeczy. Takie mięciutkie nawet ciapy są. Tutaj jest fajny dział, bo wszystko jest w burgundzie. Wow, nawet mają takie futerka, ja w ogóle nie wiedziałam. Troszkę wam ponagrywam, co tu ciekawego można kupić. Kolejny punkt naszej wycieczki, czyli M&S Shop, bo obiecałam moim dziewczynom, że przywiozę słodkości. Solony karmel, limitowana edycja, zaraz weźmiemy, nasypiemy, no i możemy sobie miksować różne smaki. Zdecydowaliśmy, a raczej ja zdecydowałam, <laughs> że idziemy na ice coś, ice coś, ice coś, bo to podobno jest easy busy. Ice. Przypadkowo trafiliśmy na jarmark i Dziewczyny churrosiki tutaj kupują.